Lekcja pierwsza. Wyrażanie przyszłości za pomocą Future Simple versus Be going to. Zastosowanie numer jeden. Future Simple używamy dla czynności przyszłych, co do których decyzja zapadła w chwili mówienia. Wyrażenia be going to używamy z kolei dla czynności przyszłych, co do których decyzja zapadła wcześniej, przed chwilą mówienia. Różnica jest zasadnicza. W przypadku Future Simple dowiadujemy się czegoś nowego w konkretnej sytuacji i pod wpływem tej nowej informacji impulsywnie podejmujemy decyzję odnośnie przyszłości. Przeczytam trzydzieści zdań. Każde zdanie w kolejności najpierw po polsku, a potem po angielsku. Za każdym razem, gdy usłyszysz polskie zdanie, zastopuj wideo, staraj się je przetłumaczyć na angielski, a potem wysłuchaj możliwego tłumaczenia. Zaczynamy. Zamierzam zmienić pracę. I'm going to change my job. Ona zamierza spędzić zimowe ferie z dala od domu. She's going to spend her winter holidays far away from home. Oni zamierzają się przeprowadzić, ponieważ ich rodzina się powiększa. They are going to move house because their family is getting bigger. Kiedy zamierzasz się zdecydować co do tego? When are you going to make up your mind about it? Mój syn nie zamierza jeść dzisiaj śniadania. My son is not going to have breakfast today. Okna w salonie są brudne. Naprawdę? Umyję je w weekend. The windows in the living room are dirty. Really? I will wash them at the weekend. Okna w salonie są brudne. Wiem, zamierzam umyć je w czasie weekendu. The windows in the living room are dirty. I know. I'm going to wash them at the weekend. Dwa ostatnie zdania wyraźnie pokazują różnicę między zastosowaniem Future Simple i Be going to. W drugim zdaniu informacja o brudnych oknach była znajoma dla drugiej osoby. Z tego powodu używając sformułowania I'm going to wash them at the weekend, potwierdza ten fakt, że wiedziała już o tym i decyzję o, o ich umyciu podjęła dużo wcześniej. Czy wiecie, że ciocia Betty ma jakieś problemy z samochodem? Zamierzam odwiedzić ją jutro, by zobaczyć, czy, czy potrzebuje jakiejś pomocy. Do you know Aunt Betty is having some problems with her car? I'm going to visit her tomorrow to see if she needs any help. Ciocia Betty ma jakieś problemy z samochodem. Naprawdę? Odwiedzę ją jutro, by zobaczyć, czy potrzebuje jakiejś pomocy. Aunt Betty is having some problems with her car. Really? I will visit her tomorrow to see if she needs any help. Zamierzam porozmawiać z Piotrem dziś wieczorem, ponieważ on wydaje się wiedzieć więcej niż zdradza. I am going to talk to Peter tonight because he seems to know more than he is letting on. Piotr wydaje się wiedzieć więcej niż zdradza. No cóż, w takim przypadku porozmawiam z nim dziś wieczorem. Peter seems to know more than he is letting on. Well, in that case, I will talk to him tonight. Ponownie mamy przykład dwóch zdań, w których w drugim przypadku druga osoba dowiaduje się, że Peter może wiedzieć coś więcej. I, i, i w momencie, gdy się o tym dowiaduje, postanawia, że porozmawia z nim wieczorem. I używa wyrażenia future simple. Siadaj, proszę. Jesteś głodny? Zrobię ci trochę frytek. Sit down, please. Are you hungry? I will make some French fries for you. Zamierzam zrobić frytki. Czy chciałbyś trochę? I'm going to make some French fries. Would you like some? Dlaczego telewizor jest włączony? Zamierzam oglądać wiadomości. Why is the T V on? I'm going to watch the news. W tym przykładzie osoba, która a, zamierza oglądać wiadomości, telewizor włączyła już dużo wcześniej, bo decyzję o oglądaniu wiadomości podjęła dużo wcześniej. I dlatego mówi I'm going to watch the news.
Zamierzam oglądać wiadomości o godzinie ósmej. Czy to już jest, czy to już ósma? Jeśli tak, obejrzę je z tobą. I'm going to watch the eight o'clock news. Is it, is it already eight o'clock? If so, I will watch it with you. Druga osoba, dowiedziawszy się, że, że to już jest ósma i przypomniawszy sobie, że faktycznie o tej godzinie mogą być już wiadomości, podejmuje tą decyzję, że zacznie oglądać te wiadomości z osobą, która to oznajmiła w pierwszej kolejności. On wciąż jest w łóżku. Mówi, że nie zamierza dzisiaj wstawać. He is still in bed. He says he is not going to get up today. Osoba prawdopodobnie obudziła się trochę wcześniej, pozostaje nadal w łóżku. Prawdopodobnie wcześniej rozmawiała z drugą osobą, oznajmując jej o decyzji, że nie wstaje. A teraz ta osoba druga powtarza tą wiadomość i używając sformułowania he is not going to get up today, podkreśla fakt, że decyzja już zapadła dużo wcześniej. Co? Ona wciąż jest w łóżku? Ja też nie wstanę. Jeśli ona może spać tak długo, ja też mogę. What? She's still in bed? I will not get up either. If she can sleep so long, I can too. Popatrz, tam jest policjant. Zapytam go o drogę do dworca autobusowego. Look, there is a policeman there. I will ask him the way to the bus station. Osoba, widząc policjanta jako nowa, nowa informacja w danej sytuacji, powoduje, że podejmuje decyzję, szybką decyzję o, o, o dowiedzeniu się czegoś na temat drogi od właśnie od policjanta. I mówi: I will ask him the way to the bus station. Mamo, wychodzę. Zamierzam pouczyć się z Brendą na nasz jutrzejszy egzamin. Mom, I'm going out. I am going to study with Brenda for our exam tomorrow. Moja córka zamknęła się w swoim pokoju, ponieważ zamierza napisać wypracowanie z angielskiego. My daughter has locked herself in her room because she is going to write her English composition. Nie płacz, zabiorę cię do twojej mamy. Jak masz na imię? Don't cry. I will take you to your mom. What's your name?
Mam nadzieję, że jutro pogoda będzie o wiele lepsza niż dzisiaj. I hope the weather tomorrow will be much better than today. Nie martw się tak bardzo. Będę obok ciebie przez cały czas. Don't worry so much. I will be next to you the whole time. Przypomnisz mi, jakie jest jego nazwisko, proszę? Will you remind me what his name is, please? Jeśli znowu to zrobisz, nie ujdzie ci to na sucho. If you do it again, you will not get away with it. Czy wiedziałeś, że w sklepie z, elektryko- z elektroniką jest wielka promocja? Did you know there was a great promotion at the electronic shop? Nie, nie wiedziałem. Dzięki, że mi powiedziałeś. Oczywiście pójdę tam i popatrzę. No, I didn't. Thanks for telling me. I will certainly go there and have a look. Osoba, dowiadując się o tej promocji, podejmuje decyzję, że do niej idzie, czyli na wskutek e, uzyskania nowej informacji podejmuje impulsywną decyzję, że skorzysta z promocji. Jak długo zamierzasz tolerować taki rodzaj zachowania? How long are you going to tolerate this kind of behavior? W końcu mam tę książkę. Zamierzam potrzymać ją przez weekend, a w poniedziałek zamierzam oddać ją do biblioteki. Taki jest mój plan. I finally got the book. I am going to keep it for the weekend, and on Monday I'm going to return it to the library. That's my plan. Czy on chce spotkać się ze mną osobiście? Okej, jutro znajdę dla niego trochę czasu. Does he want to meet me in person? Okay, I will find some time for him tomorrow. Osoba zadaje pytanie, czy, czy ktoś się chce z nią spotkać osobiście i uzyskując odpowiedź pozytywną, po uzyskaniu tej odpowiedzi jako nowej informacji podejmuje decyzję, że tak, spotka się z nim jutro. To wszystko w tej lekcji. Dziękuję za uwagę.